Okay, let's go.
Cześć wszystkim. Bardzo często pytacie mnie, jak zacząć swoje starty, jak zacząć karierę. Te pytania naprawdę się powtarzają, więc dzisiaj postanowiłem zabrać Was na kjs, czyli konkursową jazdę samochodem, a dokładniej na mistrza kierownicy w Wałbrzychu organizowanej przez Walim Rajdowy. Pokażę, jakie samochody startują, odpowiem na pytania, co trzeba mieć, żeby wystartować i jakie spełnić wymagania, bo to zawsze wszystkich blokuje i trochę przeraża, a wcale nie jest to takie skomplikowane moim zdaniem. Uważam, że to najlepszy cykl, żeby zacząć jazdę. Takie próby szybkościowo-sprawnościowe są naprawdę spoko i bardzo dużo uczą i one się przydają potem obojętnie gdzie startujesz, to naprawdę jest dobra lekcja na przyszłość i sporo można wynieść z takich prób. I chciałbym jeszcze przeprowadzić jakieś parę krótkich, szybkich rozmów z zawodnikami, którzy startują. I myślę, że to tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Sam oczywiście nie będę startował, więc będę miał dużo więcej czasu dla Was i na nagrywanie i ogarnięcie tego. Więc zapraszam i ruszam na KJS-ik.
A few moments later.
C2. O, jak zwykle sporo BM-ek, co jest dosyć normalne na tego typu imprezach. Nie ma zawodników, więc pewnie jest jakaś odprawa. O, jest mój dzisiejszy faworyt. Auto trochę, które nie wygląda jak na kjs, a raczej na zlot. Widzę, jest mapka prób za maską. Panowie się szykują na pewno.
I wyżej następne samochody. Jak widzicie, stoją różne samochody, akurat tutaj same Seicento i Cinquecento. Ale tutaj mamy samochód, który mnie interesuje. Toyota, która jest przygotowana do MPAC Junior Cup. Cyklu, który będzie na pewno mega ciekawy w tym roku. Honda, Peugeot, Citroen. Jak widzicie, samochody są dosyć zróżnicowane. Wcześniej stało naprawdę sporo BMX, czyli Bandit Motorwagen. Jedna, którą wam bardziej dzisiaj pokażę, która wygląda bardziej na zlot niż na takie zawody, więc można wystartować wszystkim.
Kamil Mleczko. 35 Radosław Furmaniak. 36 Kacper Kozakiewicz.
Szymon z synem Błażejem.
Cześć.
Macie, widzę, Toyotę Aygo, którą będziesz szykować do MPAC Cupu.
Tak, dokładnie.
Błażej, powiedz, ile ty masz w ogóle lat?
13, w tym roku będę miał 14.
O, to jest dobry wiek, żeby zacząć. Ja w tym wieku nie miałem takiej opcji. Samochód, powiedz mi, coś tutaj pewnie seria totalna.
Tak, seryjny. Za bardzo dużo modyfikacji nie ma, żeby nie był jakiś za bardzo.
Spoko, bez stresu, nie stresuj się, normalnie już rozmawiamy.
A, no to pierwszy raz, tam przejechać z tego.
Zawsze byłem. No właśnie, pierwszy raz startujesz, tak?
Tak.
Zajawka, a ty się jakoś tam martwisz o syna?
O siebie, <laughs> bo z prawej strony on sobie poradzi.
<laughs> O siebie? Bo siedzisz na prawym.
Nie, no na spokojnie, wiesz, no jakbym nie wierzył w niego, to byśmy nie jechali, ale radzi sobie, wiesz, ma pasję.
Super.
Jest na luzie, po prostu bawimy się. Na zasadzie to jest zabawa dla niego, no na razie i tak ma wyglądać. A co będzie później, jak mu się spodoba, jak złapie bakcyla bardziej, no na razie jest zajarany tematem, więc...
No dobra, powiedzcie mi, bo często mnie dużo osób właśnie pyta, jak wystartować pierwszy raz. Na takich zawodach, co trzeba w ogóle mieć ze sobą?
Tutaj to jest, na KJS-ie zwykłym, no to musisz mieć dowód OC, dwa kaski i sprawny samochód. To tyle.
Okej, i z tego co wiem, to tutaj jest klasa junior, że nie trzeba mieć nawet prawka, tak?
Tak, tutaj jest klasa junior Waldka, tak samo jak u nas jest, tylko że u nas już jest bardziej taka, na wyścigach, no to wiadomo, tam już jest klatka i wszystko. Tutaj nie, tutaj jest seryjny samochód, tak jak stoi, musi mieć przegląd, OC i to jest wszystko. I jest klasa junior dla, ten z prawej strony siada oczywiście osoba, że tak powiem, decydująca i płacąca.
<laughs> Pilnująca?
Tak, decydująca przed prawem i płacąca za wszystko. Więc odpowiada, podpisuje papiery, no i lecisz, no po zamkniętych tutaj, po placykach zamkniętych uczy się takiej kręcenia kierownicy.
Super. Błażej, jakiś stresik, coś? Czy na luźno?
Nie, no tam pojadę sobie, fajnie. Zawsze chciałem.
No to super, że masz taką możliwość. Mega zazdraszczam. Na pewno będziesz się dobrze bawił.
No, a stresu nie ma za bardzo.
Pokażemy samochód, że jest całkiem seryjny w środku, więc można przyjechać i nie trzeba się stresować. Więc powodzonka miłego.
Nie dziękujemy.
Dziękujemy.
Tu mamy BM-kowców. Samochód, który kompakcik E36, który raczej nie wygląda jak na KJS tylko na zlocik. Jest i właściciel pojazdu.
Witam, witam.
Kacperek debiut <laughs> w KJS-ikach.
Witam.
Co masz w swoim samochodzie mądrego, porobionego?
Tak jest. Proszę Państwa, E36 w kompakcie, w najszybszym kolorze Hellrot, jest tutaj wypolerowany, nawoskowany. Na początek tutaj pokażemy, co jest pod maską. Jest 2,5 litrowy silnik, jest swap zrobiony, wszystko jest seryjne, suche, bardzo dobrze przeszczepiony silnik, podaje zdrowo. Wanosy są zregenerowane.
Jaka moc nas interesuje?
Tak, mocy 172 konie na podwójnym wanosie, wanosy są zregenerowane.
I jedziesz w klasie RWD, tak?
Jadę w klasie RWD, to jest klasa numer 6, tak jest.
Ona jest bez podziału na pojemności, jest jedna.
Ona jest bez podziału na pojemność, kiedyś było tam do 2 litrów, powyżej 2 litrów, teraz jest jedna klasa, także 3 litrówki, 2 litrówki, 1,8, jeżdżą wszystkie razem.
To twój debiucik.
To jest mój debiut, tak, jedziemy sobie na oponie Goodyearze, Eagle F1, to są opony asymetryczne.
Widzę, że jesteś przygotowany, co założyłeś do samochodu.
Tak, opona 40, także twardą ściankę ma, liczymy na coś mocnego, jeżeli chodzi o zakręty. Tutaj przejdźmy sobie do środka. Mamy kubełki wsadzone z OMP, kierownica RRS, nawet z działającym klaksonem, pas RRS pod kolor oczywiście samochodu.
No, ile czasu przygotowałeś się, żeby wystartować z samochodzikiem?
No 2 tygodnie szybciej, bo tutaj przegląd musieliśmy zrobić, musieliśmy autko zarejestrować, ponieważ auto było ściągane z Niemiec, także wszystko po kolei musieliśmy robić. Hydrauliczny ręczny wsadzaliśmy, shiftery, także auto przygotowaliśmy kompleksowo, ponieważ to było auto ściągnięte z Niemiec. Był tu silnik 1.6 w automacie, także wszystko jest zrobione. Zespawany jest dyfer, jeszcze szpery tutaj nie mamy, ale spokojnie zobaczymy, jak pojedziemy tego mistrza i później będziemy dalej kombinować.
Czyli worek z pieniędzmi został rozwiązany. Powodzonka.
Worek jest został rozwiązany, dziękuję.
Procedura <clears throat> startu. Sędzia odlicza. Tu mamy metę stop. Trzeba zatrzymać się pomiędzy... Metę stop trzeba mieć pomiędzy osiami samochodu. Zawody się rozpoczęły, trwają w najlepsze. Jak widzicie, krawężniki przyciągają. Na pewno też nie jest łatwo tutaj dla pilotów nie zgubić się między tymi pałkami. Ja miałbym spory problem. Ale startują różne samochody, świetna pogoda, więc naprawdę super zawody. Polecam przyjechać, odwiedzić, spróbować się i zmierzyć z innymi w jeździe na czas.
Szybkie serwisy między próbami trwają. Podsumowując, dzisiaj na KJS-ie Dolnośląskim Mistrzu Kierownicy było 8 prób, co jest naprawdę spoko moim zdaniem ze strony organizatora. 3 jechane dwukrotnie, potem jedna próba w jedną stronę i w drugą. Wymagania podsumowując, to trzeba mieć samochód, do tego trzeba mieć ubezpieczenie i przegląd, kaski. Jeśli nie macie 18 lat, no to zgodę rodziców i jakiegoś opiekuna, więc myślę, że to jest naprawdę super forma, żeby zacząć i spróbować swoich sił. Dzisiaj też spędziłem trochę czasu oglądając i naprawdę wszystkim ludziom, którzy mówią, jakie to jest proste, oglądając, a nigdy nie siedzieli w samochodzie i nie wiedzą, jak to wygląda z drugiej strony, to polecam się sprawdzić. Może trochę wróci im rozumu i pokory do życia, bo łatwo jest kogoś krytykować, a lepiej wsiąść samemu i pokazać, bo to nie jest naprawdę takie proste, jak się wydaje z zewnątrz. Jest to trochę przykre, no ale ludzie są różni niestety. Ogólnie super dzień, fajnie spędzony, więc bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze opcję parę razy jakieś odwiedzić takie zawody na samo oglądanie, bo to zupełnie inaczej człowiek odpoczywa i spędza czas, nie stresuje się niż biorąc udział w zawodach, bo jednak stresik zawsze się pojawia. Tutaj największą trudnością moim zdaniem, tak jak wcześniej mówiłem, na pewno są pachołki, niepomylenie trasy, bo dużo osób z tego co widziałem dostawało taryfę. No i przede wszystkim trzeba zachować spokój, co nie jest takie oczywiste, jak są emocje. Dzięki, zachęcam do dawania subów, lajków i komentowania filmiku. Do następnego. Pozdro.